Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony LUZAK2810, a to już jest kolejny odcinek z Battlefield Heroes. Tak, dzisiaj sobie kupiłem nowe bronie oraz spodenki. Tak, widzicie. Chciałem jeszcze sobie buty kupić, ale stwierdziłem, że nie. Czyli tak, bronie, które kupiłem, to Projektor Omega oraz Super Szwajcar, które są naprawdę dobre. W poprzednim meczu miałem ponad 3000 punktów, więc są dobre. Znaczy no, na mój styl grania, taki właśnie, jakby można powiedzieć, że tak powiem, hardkorowy. Ja tam idę, gdzie jest największa afera i mi jest potrzebna broń właśnie taka, która bardzo szybko strzela. No i to jest właśnie broń dla mnie. Jeszcze miałem tą jedną, nie wiem, jak ona się tam nazywała, co tymi granatami strzelała. Ale skoro mam te nowe bronie, no to chciałem wypróbować. W końcu to nowe, co nowe, to nowe i wypróbować się by przydało. Tak oto się sprawuje Super Szwajcar. Projektor Omega, no to wiecie, taki coś, broń taka coś w podobie jaką ja miałem na żołnierzu, bo miałem też taką laserową. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. No teraz już mi nie idzie. No przede wszystkim to, że FPS-y już przy nagrywaniu już mi spadło tak 20-30, więc wiecie, też już dużo gorsza gra jest. <coughs> Dobra, no to jedziemy. Tutaj mamy kolegę Polaka. To jest ten gościu GHKVFH. Dziwny nick, ale spoczko. No i ładnie. No i tak, te toniki, te dwie bronie. Toników kupiłem 110 bodajże. No, na razie sądzę, że to mi wystarczy. Myślę, że już żołnierzem, bynajmniej jak na razie, nie będę grał. Teraz mi się strzelec bardzo podoba, szczególnie z tymi nowymi brońmi, które mam. I tak, ta broń nie ma żadnej tam jakiejś specjalnej destrukcji, że tak powiem. Czegoś specjalnego nie ma. Ale za to projektor Omega ma coś do niszczenia czołgów i ogólnie wszystkich pojazdów. No i to jest naprawdę bardzo przydatne.
No to jedziemy. Ciśniemy. Trochę. No. Już trochę punktów nabiliśmy. Pozwólcie, że zjem sobie M&M'sa. O, dobra, już końcówka. Bardzo dobra. No, lecimy dalej. To jest nasz. Coś cienko mi idzie. No ale ujdzie. No ale lagi. Czekajcie, 16 FPS-ów tylko. Przez ten dym. Fuck. Ej. O. Myślałem, że nie nasz tak jakoś dziwnie ubrany. Tak, nie mam koszulki z Medal of Honor Warfighter, którą teraz większość osób nosi. Mam taką Halloween jakąś. Wiecie, żeby się wyróżniać, bo jak postać, bynajmniej mi jak postać fajnie wygląda, to mi się naprawdę dużo lepiej gra. No tak już jest Lance Bounce. Moja postać jest fajna, ma super ubiór, a twoja nie. I przez co nie umiesz grać, że nie masz fajnych ciuchów. Wiecie. Taki podjar. Stówka. Cześć. Tęskniłeś za mną? Kurde. Już nie zdążyłem wyciągnąć tutaj tego Szwajcara. Nie zdążyłem go zabić. To będzie tylko taki krótki odcinek pokazujący wam właśnie te moje nowe bronie. Jeszcze z 9 minut nagramy. No i skończymy. Och tak, i nie wiem, czy nie pamiętam, czy mówiłem w poprzednim odcinku, dlaczego teraz przez te od piątku do poniedziałku, do niedzieli był zastój filmików. No, miałem takie pewne prywatne sprawy. No i nie mogłem nagrywać. Ale za to teraz to wam wynagrodzę i tak myślę, że codziennie będę wrzucał odcinek. Jakiś tam zawsze będzie. Tak mi się wydaje.
Nikt nie zagaśnie. Lol, co śpiewam. Haha, haha, haha. Zginiesz. Fuck. Ja zginąłem. A, dwóch. Tak to cienias by nie miał szans. Jeszcze jednego. Tak, ogólnie... O, już koniec. Ogólnie z broni jestem bardzo zadowolony. Bo są... Kurde, korek mi spadł. Są one naprawdę dobre. I Super Szwajcar. Choć jest bardzo, bardzo, bardzo dobry, to wcale fortuny nie kosztuje. Czemu ja mam tyle funtów niby? Tak. Szwajcar chyba kosztuje dwa coś. Kurde, rzuciłem butelkę. Potem się postawi. Pomachaj. Chamie, nie chcesz machać. Siemka. Chciałem powiedzieć wam, zaraz kichnę. Dla ciekawych mam kocicę Hitlera. A dlaczego Hitler? Gdyż ponieważ ma taki wąsik hitlerowski i tak wygląda jak Hitler. A to jest kocica, nie? Ale to i tak jest Hitler. Teraz od początku już nam w miarę poszło. O. Fuck. Ten Polak, co tu był, już poszedł. A coś chyba nie mogłem go do znajomych zaprosić. Ach. Tak nie zapraszam, ale dla Polaków no to można zrobić wyjątki, nie? Nie wiem, czemu nie zapraszam, tak jakoś mam.
Dwa, Szwajcar, Szwajcar! Fuck. Command. What? Komandat. Danet. Lol. Taka dziwna nazwa. Medic. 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 Dobra. No to jedziemy dalej. Mi się bardzo to właśnie podoba, ten promień. To patrzcie, patrzcie. Czekajcie, przetestuję to na swoim, bo nie będę ryzykował, nie będę szedł do przeciwników z tym. Na nich. A spróbuję, czy na moim sojuszniku to zadziała. Gościu. No działa, na tamtych nie chciało działać coś. Że trzeba być bardzo blisko, żeby to zadziałało. Dobra, jedziemy. Kurde, boję się teraz wyjść. Fuck, nie. Ej no. A. Też jesteś strzelcem, nie uleczysz mnie, prawda? Fuck, nie. Lol, dobra. Od flanki bym tu zaszedł, ale tam jest gościu. Dobra, lecimy na hamca. Teraz się módlcie, żeby się udało. Uff. Dobra, no i zajdziemy od prawej flanki. O, ale ich pojedziemy. Patrzcie, patrzcie. No lol. Jaki pedał. A. Pa, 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 pa. Jeszcze 8 minut. Nagramy ten odcinek. Tak, mój super głos. Bardzo pięknie śpiewam, prawda? Prawda, prawda? Ech, dobra. Jedziemy ich dalej. Szybciej ładuj się, ty sprincie może. Można, jeżeli można cię tak nazwać. Sprintytem. Kurde. Patrzcie. Tam. Ja teraz przepraszam za tę zmułę, ale mi tutaj wyskoczyło powiadomienie na Skype'ie. Jak mi to wyskakuje, to mnie zamula i nie mogę tego teraz wyłączyć. O, no i od razu płynnie. W miarę płynnie. LOL, widzieliście to? Jaki cheater. LOL, co to miało być? Kurde, promień usuwający. 15 gości na rzeczy.
Też bym kupił, gdybym grał właśnie w tych. Fuck, po co ja to zużyłem teraz? Miałbym tamtego gościa. Aaaa! Gdybym grał w tych... Jak tam to się nazywa? My jesteśmy royalami, a tamci? Nie wiem. Lol. Jak oni się nazywają? Nationale, o. Gdybym grał w National, to też bym pewnie tamtej broni używał. Lol, patrzcie, ile snajperów. To jest żałosne. Jaka kamperska drużyna. O fuck, o fuck. O fuck nie, o fuck nie. Wow, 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 fuck yes! Lol, dwa życia! Hahaha, o ja. Dobra, zaraz skończy się meczyk. No nie poszło mi najlepiej, no ale... No i to jest koniec meczyku. No i sądzę, że skończymy ten odcinek, bo to nie miał być taki długi odcinek, żeby nagrywać go. Tylko taki, że no chciałem wam pokazać te nowe bronie, się pochwalić też spodniami, wiecie. No to już byłby koniec tego odcinka. Więc do kolejnego, trzymajcie się, cześć!